Złe wieści! Wbrew temu, co sugerował Carlo Ancelotti na konferencji prasowej jakiś czas temu, Dani Carvajal jest kontuzjowany ciut poważniej, niż można byłoby się spodziewać. Uraz mięśnia w prawej nodze nie jest jakoś super poważny, ale jest na tyle poważny, że jakieś dwa tygodnie Hiszpana na boisku nie zobaczymy, a to oznacza, że w derbach Madrytu Dani Carvajal na boisku się nie pojawi. Słaba to wiadomość, jasne, trzeba wierzyć w Nacho albo Lucasa, no bo cóż innego kibicom Realu zostało. Ja jestem przekonany, że oni są w stanie sobie poradzić, mimo tego, że dużo lepiej byłoby mieć na boisku Carvajala, który rozgrywa jeden z najlepszych swoich okresów jak do tej pory. Z drugiej strony są też jakieś dobre wieści. Arda Güler wrócił do treningów. Real spokojnie podchodzi do tematu powrotu Turka na boisko. Nikt nie chce odnowienia kontuzji, tym razem w poważniejszy sposób. Uznałem, że koniecznie trzeba o tym wspomnieć, bo w temacie zdrowia zawodników w Realu Madryt wydaje mi się, że Madridismo bardzo potrzebuje jakichkolwiek, choćby odrobinę pozytywnych wieści. No ale ogólnie na minus. Wolałbym, żeby Güler jeszcze nie wrócił do treningów, ale mieć z Atletico Carvajala.